Kiedyś w ogóle rozpoczęto budować, to ja nie pamiętam, bo nie pracowałem w ten czas. Ale ja tutaj pracę zacząłem w 57 roku. To na ten stan to wyglądało tak, że tamten most nad Odrze, tamten to już był gotowy. Zwoziliśmy stamtąd wszystkie tam te urządzenia tutaj. Główne roboty to prowadził majster, Krystek. Taki dziadek choroba, ale on rządził wszystkim. Laską taką był, rysunki robił nam na piachu, tutaj trzeba było robić. Cały dowcip polega na tym, że ten most był budowany dosyć ciekawie, bo pierwsze przęsło było budowane na palach, to pale były wbite w dno i tak było, posuwały się aż do pierwszego filaru. Natomiast resztę było budowane w ten sposób, że budowane było na lądzie. Potem, pamiętam, to zaczęliśmy od 4 rano bodajże. Podchodziły barki, znaczy jedna barka. Do obsługi tego wszystkiego były dwie motorówki. Jedną żeśmy mieli własną, właściwie to własnej to byśmy tam nie bardzo mieli, skądś pożyczyli. Jedną z WOP-u, to z silnikiem bodajże Warszawy, to słabiutkie to było, no ale było. A drugą z silnikiem Maybacha, no ta to była straszna. To jakaś wojskowa z demobilu, diabeł wie skąd, rozumiesz, oni to mieli, no ale mieliśmy. To jak holownik pracowała z taką dużą śrubą i bardzo silna. Zaczęliśmy tę całą operację wcześniej, 4 rano. Podchodziły barki takie 1000-tonowe, razem rusztowania już były zrobione i linociągami po szynach żeśmy ciągli ten całe przęsło na te barki. Gdy już pewna część weszła na barkę, woda została wypompowana, barka się uniosła do góry, ale przecież to jest prąd rzeki i zniosłoby, bo to przęsło, pierwsze przęsło już było. A cały dowcip polegał na tym, że były jeszcze pale. Się rozbiły o te pale. Wszystko by poszło na dno. Więc w dno rzeki były bite pale i do tych barek były liny. Na barkach były takie no, linociągi, windy kotwiczne były, do wind kotwicznych to było przyczepione. I tak przekładając, motorówce obsługiwały w ten sposób, że przerzucały z jednej dalby ta ilość pali wbite w rzekę, to się nazywała dalba.
Przesuwaliśmy z jednej na drugą i tak to pomalutku szło. No, skończyliśmy bodajże po południu, jak czwarta, piąta po południu żeśmy skończyli tą całą operację. Tutaj, gdzie teraz jesteśmy, to właśnie było to zaplecze całej budowy, to znaczy warsztaty, sprężarkownia, bo całość, most był nitowany. A to technicznie to wyglądało w ten sposób, że jak jakiś dany element wszedł, to był skręcany śrubami, dwie nakładki i śruby i dalej, dalej, dalej. Potem te wyjmowane były śruby, rozwiercane, wkładane nity i nitowane. A wszystkie urządzenia te wiertarki, młotki pneumatyczne były francuskie, tak jak ja pamiętam. A ciekawa jedna sprężarka była, która jak ktoś się interesuje motoryzacją, <laughs> to ciekawostka była taka, że <clears throat> zapalić, raczej uruchomić tą sprężarkę to było no przynajmniej półtorej, dwie godziny pracy. Znaczy jak tego to zimą, jesienią to tam trzeba było nalać wodę raz, drugi raz, obracać, żeby to się tam olej rozgrzał. No cała procedura. Ale dowcip jeszcze był taki, że rozrusznik to wyglądał w ten sposób, że do jednego z cylindrów wkładało się, to myśmy mówili papieros, a to była taka tutka z prochem i ze spłonką. I gdy koło było zamachowe ustawione na zero, się młotkiem waliło w tą spłonkę, następował wybuch w jednym cylindrze, obróciło się i tak się silnik zapalał. Jak nie za pierwszym razem, to za drugim czy za trzecim i w ten sposób był zapalany ten silnik. I on był najbardziej, ta sprężarka była najbardziej, no taka niezawodna. Kiedy on był przejezdny, to ja dokładnie nie wiem, bo ja poszedłem do wojska. Ale można już było przejechać, znaczy nie dla ludności, tylko my. To w 57 roku pod koniec już był.